Mało osób wie, iż z naszego regionu, a konkretnie z Jaworzna, pochodzi wybitny scenograf Wincenty Drabik, który w okresie międzywojennym zrobił ogólnopolską karierę, realizując dekoracje do kilkudziesięciu inscenizacji. Obecnie w jego rodzinnym mieście, w Muzeum Miasta Jaworzna, można oglądać wystawę poświęconą temu artyście.
Nie tylko w Jaworznie, bo w ogóle znikąd z horyzontu kultury polskiej w sposób no, bardzo tajemniczy. Miało to miejsce w latach trzydziestych dwudziestego wieku, a więc w tym momencie, kiedy, kiedy Drabik był taką osobą no, bardzo znaną, bardzo cenioną. I tak to się, tak to jakoś się stało. Myślę, że dla nas istotnym jest to, że jednak, jednak powraca. Jego postać, jego dzieło staje się coraz bardziej takie czytelne. Pojawiają się różnego rodzaju opracowania, organizowane są sesje, czy też wystawy między innymi taka, taka jak ta. I to świadczy o tym, że to zainteresowanie tą postacią, tą interesującą dla nas, dla nas mieszkańców Jaworzna, postacią ważną wraca.
Czy dużo pozostało materiałów po Wincentym Drabiku i czy udało się do większości dotrzeć?
Hmm, materiałów był niezwykle płodnym artystą z racji tego, że stworzył ponad trzysta scenografii do, do przedstawień nie tylko warszawskich. Także no było tego naprawdę sporo, natomiast no, trzeba pamiętać o tym, że, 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 że w przypadku właśnie Drabika wojna okazała się wyjątkowo, yy, yy, wyjątkowym takim wydarzeniem i wiele, w zasadzie wszystko spłonęło, wszystko zostało zniszczone. Te rzeczy, które ocalały, są albo nieliczne pamiątki, które zachowały się u rodziny tutaj na terenie, na terenie miasta, czy też w Warszawie, czy te prace, które udało się uzyskać z Muzeum Teatralnego z Warszawy.
Co warto podkreślić, jest to zaledwie druga wystawa w Polsce, która jest poświęcona temu twórcy.
Znaczy w obecnym czasie tak. Dwa lata temu miała miejsce wystawa w Akademii Krakowskiej, której był absolwentem. Natomiast no, taka wielka, potężna wystawa miała miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w Zachęcie, gdzie można było zobaczyć jakby no, no wtedy jeszcze niezniszczony, nietknięty wojną, nietknięty wojną dorobek, dorobek Wincentego Drabika.
Kuratorem i autorką koncepcji wystawienniczej jest Iwona Brandys, która do współpracy przy realizacji wystawy zaprosiła artystę intermedialnego profesora Grzegorza Bilińskiego z Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. A na ekspozycji znalazły się oryginalne prace Wincentego Drabika z Muzeum Teatralnego w Warszawie. Koordynacji technicznej wystawy podjął się dyrektor Muzeum Miasta Jaworzna Przemysław Dudzik oraz Zbigniew Ciepły. Scenografię uzupełniły elementy wyposażenia teatralnego Teatru Śląskiego. W kwestiach merytorycznych wystawę wsparli też organizatorzy rocznicowej wystawy z Krakowa.
Do tej wystawy zaangażowaliśmy grono specjalistów. To są fachowcy, który, którzy, z którymi zaprzyjaźniliśmy się jeszcze podczas pierwszej wystawy w dwa tysiące jedenastym roku. To była wystawa, która z naszej inicjatywy powstała właśnie w Muzeum Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie przy współudziale Centrum, przy współudziale Katedry Scenografii z panią Zachwatowicz-Wajdą, niejako przewodniczącą tej całej sesji naukowej. I od tej sesji i wystawy trwa jakby taka symbioza artystyczno-naukowa pomiędzy profesorem Grzegorzem Bilińskim i nami, Muzeum Miasta Jaworzna. I ta wystawa również była planowana już dwa lata temu, więc przy okazji tej wystawy zaangażowaliśmy kolejne instytucje, jaką jest Muzeum Teatralne w Warszawie, które uzysk- od którego uzyskaliśmy unikatowe dzieła Wincentego Drabika, jedyne jakie pozostały po artyście, bo większość spłonęła w Powstaniu Warszawskim. I są to szczęśliwie najciekawsze prace i najbardziej znane. Są to prace z, głównie z Nieboskiej Komedii. To są projekty do Nieboskiej Komedii wystawionej w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na deskach Teatru Polskiego w Warszawie, w którym to teatrze Drabik zrealizował najciekawsze swoje prace, jeżeli chodzi o teatr i scenografię polską, ale były to prace najbardziej rewolucyjne dla polskiej scenografii wówczas.
No właśnie, co, wy, co wyróżnia projekt Drabika?
Przede wszystkim Drabik w swoich pracach podjął polemikę z przestrzenią sceny. Mówi się o malarskim, o malarskim teatrze Drabika. Jako malarz wykształcony w, w Krakowskiej Akademii pod, pod kierunkiem między innymi Stanisława Wyspiańskiego przenosi malarstwo na początku secesyjne, potem bardziej modernistyczne, bardziej, bardziej fowistyczne, bardziej potem kubistyczne, przenosi do w ramy sceny, co było nowością. Zerwał ze sztampowymi prospektami sprowadzanymi z Wiednia i wprowadził nową estetykę do ram teatru, jakby przenosząc niejako galerię malarstwa i również rozprawiając się z przestrzenią sceny, która nie stała, nie była płaska jak wcześniej, a odtąd stała się wielowymiarowa i mniej więcej widzimy takie efekty tej wielowymiarowości przestrzeni scenicznej w tej wystawie tutaj.
Z jakimi wybitnymi ludźmi miał do czynienia Drabik podczas swojej kariery jako scenograf i artysta?
Z największymi artystami, malarzami, jak i również aktorami i reżyserami, między innymi tutaj wspomniałam już o Stanisławie Wyspiańskim, Konradzie Krzyżanowskim, którym się przyjaźnił przez wiele lat, ale również z Kornelem Makuszyńskim, z Leonem Schillerem, z Juliuszem Osterwą i właściwie większością aktorów i reżyserów i inscenizatorów okresu międzywojennego, ponieważ należał do elity warszawskiej, tworzył tą elitę łącznie z takimi postaciami jak na przykład pre-, prezydent Rzeczpospolitej Mościcki, z którym się niejednokrotnie widywał, a który uświetnił jego już pośmiertną wystawę, właśnie składając mu hołd na tejże właśnie wystawie w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku.
Co warto jeszcze na koniec podkreślić, nie zapominał o swoich korzeniach, często wspominał o Jaworznie, a zatem i promował cały region czy Śląsk.
Dokładnie tak. To nie jest artysta, który jakby wyrzeka się swoich korzeni. Można powiedzieć, że do końca swoich dni wspominał i mówił o swoim mieście, o miasteczku Jaworznie, o swoim miejscu, gdzie się urodził, czyli o Długoszynie. Mówił swoistą gwarą, takim połączeniem takiego żargonu górniczego, galicyjskiego górniczego, tutaj też krakowskiego. Nawet Schiller wielokrotnie w pamiętnikach teatralnych wspominał, że jeżeli mam ci ja koncepcjo, czyli jeżeli Drabik powiedział te słowa, to znakiem tego, że następny genialny projekt rósł w jego głowie i wiązało, wiązano tą jego gwarę właśnie z tym miejscem, z tym Jaworznem, o którym, tak mówię, w kuluarach, w kulisach chodziły anegdoty właśnie y, historii opowiadane przez Wincentego.
Wystawę w Jaworznickim Muzeum można oglądać do piętnastego lutego dwa tysiące czternastego roku.